Wstają wcześnie, rytm dnia wyznacza im dźwięk dzwonka, który nawołuje do modlitwy i pracy. Zgodnie z porami dnia odmawiają odpowiednie godziny brewiarzowe. Potem śniadanie i każda z nich przechodzi do swoich codziennych obowiązków. A jest ich sporo. Życie poświęcone Bogu ma swoje trudności i wyrzeczenia. Mimo to są szczęśliwe i spełnione. Życie zakonne to nie tylko są mury. To również posługa, to praca z dziećmi, praca z chorymi, praca z dorosłymi, z dziećmi, z młodzieżą. A jak to tak naprawdę jest?
Na każdym odcinku trzeba być gotowym, przygotowanym do wezwania, żeby służyć Bogu i ludziom. To jest najważniejsze.
Co zadecydowało o tym, że zdecydowała się siostra na przywdzianie habitu, porzucenie życia doczesnego, jak to niektórzy nazywają?
Wie pani, co to jest pytanie, na które nie da się odpowiedzieć jednym zdaniem. Moje powołanie zakonne, chociaż o tym na pewno nie wiedziałam, zaczęło kształtować się już w czwartej klasie szkoły podstawowej, kiedy poznałam siostry służebniczki, kiedy zaczęłam chodzić na DSM. No i ten kontakt trwał, bo chodziłam do ósmej klasy, do ósmej klasy utrzymywałam kontakt z siostrami. Nie tylko chodziłam na spotkania, lecz również pakowaliśmy paczki dla ubogich, graliśmy przedstawienia. No, dzięki siostrze Agacie umiem grać na gitarze i mogę służyć przez to dzieciom. No i potem było liceum, w liceum też utrzymywałam dalej kontakt z siostrami. I przyszedł moment szczególny, kiedy pojechałam na rekolekcję do Gródka nad Dunajcem. I to był taki moment, którego nie da się opisać słowami, tego się nie da opowiedzieć. No ja twierdzę, że jeżeli ktoś jest zakochany tak naprawdę w kimś, to wie też, co znaczy powołanie. Każdy z nas ma inny dar, inne powołanie do czegoś innego. Jedni do życia w rodzinie, do zakładania rodziny. Niektórzy mają powołania do życia zakonnego. Jest to po prostu uczucie, no właśnie, ktoś, kto był zakochany, jest w stanie wiedzieć, co to znaczy, bo no nie da się opisać tego słowami.
Ta radość aż promienieje z siostry.
Raczej ja z reguły jestem osobą radosną. No, Pan Bóg powołuje ludzi radosnych, jak to mówią, smutny święty to żaden święty. Owszem, są czasami chwile, kiedy się nie uśmiecham, ale z reguły jestem osobą radosną.
I warto było.
Oczywiście, oczywiście, że tak, jestem już 3 lata po ślubach wieczystych. Jeżeli bym miała jeszcze raz stanąć przed wyborem, wybrałabym zdecydowanie tą samą drogę, bo kocham to, co robię, jestem z tego zadowolona, z tego, co robię i dziękuję Panu Bogu, że dał mi łaskę i dał mi siłę, żeby rozeznać moje powołanie i pójść za nim.
Założycielem Zgromadzenia Sióstr Służebniczek był błogosławiony Edmund Bojanowski, dla którego służba bliźniemu wynikała z czystej miłości Boga. Jak mówił, wiara i zawierzenie Bogu było jego codziennym pokarmem, tarczą w zmaganiach z trudnościami i przeciwnościami życia, siłą do ponoszenia ofiar. 3 maja 1850 roku założył pierwszą ochronkę dla dzieci wiejskich w Podrzeczu koło Gostynia. To właśnie ochroniarki stały się ewangelicznym ziarnem, z którego wyrosło Zgromadzenie Sióstr Służebniczek Najświętszej Maryi Panny Niepokalanie Poczętej. Odtąd Edmund Bojanowski całe swoje serce, zdolności i mienie poświęcił sprawom tego właśnie dzieła. Siostry służebniczki Najświętszej Marii Panny, zwane starowiejskimi, pojawiły się w Gorlicach przed I wojną światową. Pełniły posługę w gorlickim szpitalu od czasów jego powstania.
To jest rok 1898. Szpital się wtedy miał imię Franciszka Józefa. Jak przyszedłem do pracy w szpitalu, to był właściwie podstawowy szpital, to ten stary budynek, który teraz ma nazwę Szpitala Starego. To w 1961 roku na oddziale było wiele sióstr, właśnie służebniczek. Bardziej pamiętam te, które były związane szczególnie z oddziałem chirurgicznym, bo w zasadzie specjalizacja i moje życie to było związane z chirurgią. I to wtedy pamiętam kilka sióstr, które były na chirurgii, bo to była siostra Ludgarda, siostra Damiana, siostra Febronia. Pracowały też na innych oddziałach, między innymi w rentgenie. Tak najbardziej wszystkie były jakby takie uczynne, zainteresowane chorymi, ale najbardziej w pamięci mi pozostała siostra Febronia, bo ona była oddziałową sali operacyjnej w Starym Szpitalu jeszcze za doktora Krasowskiego. I jakbym zaczynał to swoje rzemiosło chirurgiczne, no to wiadomo, że jest pewna obawa, pewien niepokój, pojawiają się rany do zeszycia, bo to są pierwsze początki jak gdyby kształtowania chirurga, a więc ambulatorium, zranienia, szycie. Ona zawsze jak gdyby przy tym była bardzo wykwalifikowana, nadawała takiego spokoju, otuchy i nawet tam, a doktorze to tak sobie nakłuj imadłem, tak sobie weź, tak sobie przytrzymaj, tak to zeszyj. A więc to tworzyła taki miły klimat. Była zawsze uśmiechnięta, pogodna.
Pozostałe, Ludgarda też pracowała jako instrumentariuszka na sali operacyjnej. No, wspominam ich jako bardzo uczynne, pracujące z poświęceniem dla chorych.
W latach Polski Ludowej, zgodnie z komunistyczną doktryną, siostry były stopniowo usuwane ze szpitalnych korytarzy.
Powiedzmy 73 rok one zaczęły wybywać ze szpitala, bo ich zwalniano praktycznie. I potem jak byłem dyrektorem, to taki nastąpił jakby w tej dziedzinie renesans, jeżeli chodzi o siostry zakonne. I to są lata 1989, to jest to, tak? Dopiero wtedy, no i wtedy to ze strony zakonu no były prośby, żeby może zatrudnić. No i wtedy zatrudniłem kilka sióstr, które część z nich pracuje do dzisiaj, tu na oddziale chirurgicznym głównie, ale wtedy też zatrudniłem dwie siostry grekokatoliczki, które bazylianki, które jedna pracowała na chirurgii, druga pracowała na oddziale wewnętrznym, ale one po pewnym czasie odeszły ze szpitala, także zostały tylko te siostry służebnicki starowiejskie i pracują z powodzeniem.
Dziś siostry służebniczki można znów zobaczyć na szpitalnych oddziałach.
Dzisiaj, kiedy patrzymy na posługę sióstr zakonnych jako pielęgniarek w szpitalu, to ja jako kapelan odnoszę się z wielkim szacunkiem do tej posługi ich medycznej, fachowej, kiedy są mistrzyniami świata w zrobieniu zastrzyków, w podłączeniu kroplówek, w zmianie opatrunków. Ale dla mojej posługi jako kapelana widzę wielką rolę sióstr, które swoją obecnością, słowem, habit zakonny, czynią wiele dobra w przestrzeni duchowej. Zachęcają chorych do modlitwy, przypominają, że jest kaplica w szpitalu, że można skorzystać z sakramentów świętych, zabierają chorych na mszę świętą. Przy dzisiejszym świecie taka delikatna posługa, ta duchowa, rzeczywiście jest bardzo ważna. Ona skutkuje potem chociażby nawet i takim faktem, że chorzy ośmielają się być chrześcijanami w szpitalu, że nie wstydzą się modlitwy, korzystania z sakramentów świętych. Jest to rzeczywiście bardzo piękna posługa sióstr. Powiem jeszcze też sympatyczny akcent, kiedy tutaj w kaplicy szpitalnej, zakrystii, Celebrujemy liturgię, modlimy się za chorych. Siostry aktywnie uczestniczą, czytają czytania, śpiewają psalmy. Siostra dba o bieliznę ołtarzową. Wspólnie podejmujemy troskę o dekorację kaplicy, jakieś drobne remonty. Siostry tutaj mają ten zmysł kobiecy, estetyczny, artystyczny, więc ich posługa rzeczywiście jest bardzo przeze mnie doceniana.
W bieżącym roku siostry służebniczki obchodzą okrągły 100. jubileusz posługi w Gorlicach.
Szczególnie zaczęło się to od szpitala, od pracy sióstr jako pielęgniarek. Właściwie to obsługiwały cały szpital, bo były i kucharkami, i całą administrację, intendentki. Wszystkie prace przejęły w szpitalu właśnie nasze siostry.
Ile w tej chwili jest sióstr tutaj w zgromadzeniu?
Tutaj w naszej wspólnocie obecnie jest 4 siostry. 2 pielęgniarki, które pracują w szpitalu, w szkole i mamy dom w domu przedszkole.
Kiedy dokładnie przypada ten jubileusz?
Dokładnie 5 czerwca chcemy to świętować razem z całą parafią, ale również z całym miastem Gorlicami, bo jednak siostry służyły nie tylko tutaj na Zawodziu, ale w całym mieście. Chodziły do chorych, opiekowały się dziećmi z całego miasta, nie tylko tutaj z tego terenu. Dlatego chciałybyśmy, żeby to wszyscy poczuli, że jest 100 lat naszej pracy i zobaczyli to.
Prowadzą przedszkole, w którym panuje serdeczna, rodzinna atmosfera.
Ci, co zaufali Panu, odzyskują siły, otrzymują skrzydła jak orły, biegną bez zmęczenia.
Z tych wszystkich miejsc, o których siostra mówiła, bo i dzieci, i młodzież, i szpital, które jest takie najtrudniejsze?
Nie wiem, nie zastanawiałam się nad tym, co jest najtrudniejsze. Najważniejsze, żeby z wszystkim zdążyć, bo rzeczywiście jak czasem człowiek pędzi tu i tam, no to trudno jest wszystko ogarnąć, ale nie ma takiego obowiązku, żeby był tak ciężki, żeby go nie można było unieść.
Pracują w szkole, prowadząc lekcje katechezy dla dzieci i młodzieży. Siostro, mówi się, że młodzież jest trudna, że dorastające dzieciaki są trudne. Spotkaliśmy siostrę podczas zajęć lekcyjnych. Jak to faktycznie jest z tymi dzieciakami dorastającymi, z tą początkującą młodzieżą? Faktycznie dają w kość, są tacy naprawdę z gruntu źli, jak co po niektórzy twierdzą?
Nie, młodzież jest wspaniała i ja tutaj zawsze staję w ich obronie, dlatego że to dorośli nie potrafią rozmawiać z młodzieżą, a przede wszystkim rodzice nie potrafią ich wychowywać i rozmawiać z nimi, bo oni naprawdę są wspaniali i wszystko z nimi można zrobić. Zwłaszcza tutaj nie spotykam większych trudności w gimnazjum, bo dobre są dzieci.
I nie ma takich przypadków, o których mogłabym powiedzieć, że ktoś dał w kość i jest zły, jest niedobry. Zawsze ich chwalę, a czasem się zdarzy, że ktoś tam może ma jakiś wybryk, ale to jest prawo takie ludzi młodych.
W parafii pod wezwaniem świętej Jadwigi Królowej w Gorlicach znajduje się boczny ołtarz, w którym umieszczone są relikwie błogosławionego Edmunda Bojanowskiego, patrona i założyciela sióstr służebniczek.
Podejmujemy te różne dzieła, które podejmował Edmund i gdy zastanawialiśmy się nad osobami, świętymi, którzy mogliby się pojawić w tej świątyni, to obok świętej Jadwigi Królowej, wspaniałego króla i osoby wrażliwej, która troszczyła się zarówno o edukację potrzebujących, biednych, rządziła całym krajem. Pojawił się Edmund Bojanowski, ten, który pochyla się nad każdym człowiekiem, a najbardziej nad potrzebującym. Jesteśmy bardzo wdzięczni siostrom służebniczkom za ich posługę wieloletnią. Od samego początku istnienia tej parafii można zauważyć duży wkład sióstr. Pracy, serca, ciepła. To one sprawiają, że ta świątynia jest piękna.
Dziś dzieło błogosławionego Edmunda Bojanowskiego kontynuują siostry służebniczki. Ofiarnie służą człowiekowi i Kościołowi. Tworzona przez siostry wspólnota jest jak rodzina. Ich charyzmatem, zgodnie z ideą błogosławionego Edmunda Bojanowskiego, jest służba ubogim, dzieciom i chorym.